Szanowni kibice, przypominamy o zakazie posiadania, a tym bardziej używania środków pirotechnicznych. Narażacie Państwo tym samym swój klub na kary finansowe. Szanowni Państwo, wzywam do zachowania zgodnego z regulaminem imprezy niemasowej. Jeszcze raz wzywam do zachowania zgodnego z regulaminem stadionu oraz imprezy niemasowej. Wszystkie niepożądane zachowania są rejestrowane i będą wyciągane konsekwencje. Ponawiam prośbę, prosimy o powrócenie na własne miejsca. Jeszcze raz wzywam do zachowania zgodnego z regulaminem stadionu.
Życie, życie!